W sprawach różnych.
Przewodniczący, Wysoka Rado, zaproszeni goście. Panie burmistrzu, oczywiście nie chcę, nie chcę tu jakiegoś dodatkowego konfliktu jeszcze tutaj wywoływać. Chcę tylko pokazać od dwa tysiące dziewiętnastego roku co roku moje wnioski do budżetu, gdzie zawsze była budowa, we wnioskach była budowa boiska przy szkole. W jednym z, z pism, które, na, na które pan burmistrz mi odpowiedział, że tymczasowo na, na okres rozbudowy szkoły, no, no, no nie byłoby sensu, żeby, żeby tam coś robić, ale będzie tymczasowe boisko takie urządzone i po, po rozbudowie, że na pewno no, będzie zasadna budowa tego, tego boiska przy szkole. W międzyczasie no, chwała za to, że, że zostały zakupione te przyrządy na plac zabaw, ale no nikt o tym nie wiedział, jak to będzie ułożone. Chyba jakiś projekt powinien, powinien być i, i, i kto zadecydował w ogóle o takim rozkładzie? Przecież ludzie, rodzice, mieszkańcy się śmieją z tego, jak, jak to jest urządzone, bo, bo to tam nie ma żadnego składu, żadnej logiki w tym placu zabaw, a jednocześnie to tak wygląda, jakby ułożymy te, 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 te przyrządy do, do, do ćwiczeń dla dzieci, no nie trzeba będzie budować boiska, bo tam w tej chwili nie można żadnego boiska zmieścić na tym terenie, który, który został po, po zamontowaniu tego typu, za, zamontowaniu te, te, tych, tych przyrządów, tych do, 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 do po prostu do zabaw dla dzieci. Może pan burmistrz się jakoś odnieść, może, może jak się poprawi pogoda, może by można to zmienić, żeby jednak tam uczniowie mogli też, też korzystać z boiska. No i oczywiście o pomyśle, pomyśleć o tym, żeby, żeby można było tam zbudować jednak boisko, bo myślę, że przy wszystkich szkołach już w gminie w tej chwili są boiska. Myślę, że to nie jest nic takiego wielkiego jak boisko sportowe przy szkole. To jest chyba, chyba już standard powinien być w dzisiejszych czasach.
Daj mi już teraz, tak?
Dziękuję bardzo.
Bardzo poproszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, czasy zawsze były takie, że wszystko można było myśleć, o wszystkim realizować. Przypomnę, że Pan jako realizujący budowę auli no nie zadbał, żeby chociażby zaplecze szatniowo-sanitarne było zrealizowane, a więc to tak troszkę boli taki przytyk, który no, świadczyłby o tym, że ja w każdej sytuacji, przy każdej większej, mniejszej inwestycji muszę być na miejscu i, i, i rozstawiać urządzenia zabawowe.
No ja też nie budowałem tej auli. Takie były, takie były wytyczne Starostwa Powiatowego w Kartuzach, który tylko na taki obiekt się zgo, zgo, zgodziło się starostwo.
A więc,
I pan do, dokładnie, panie burmistrzu, o tym wie.
ale ja o tym nie wiem.
Wiem, że zbudowano aulę, która nie miała zaplecza ani szatniowego, ani sanitarnego. Stąd, stąd taki przytyk, że to jest dwudziesty pierwszy wiek i że powinno być boisko, jest, no, stąd moja odpowiedź. Oczywistym jest, że zarządcą danego terenu, oddanego w trwały zarząd jest dyrekcja szkoły, jest dyrektor szkoły. A więc jeżeli e, będzie taka możliwość e, przesunięcia urządzeń, bo największą ceną w tym, co jest placem zabaw, to są urządzenia. To oczywiście to mam nadzieję, że zostanie uczynione. Ja wspomniałem o boisku i ja nie zapominam o boisku. Jeżeli będzie okazja na pozyskiwanie, będą projekty dotyczące terenów takich rekreacyjnych, czy też boisk, to będziemy je realizować. Przypomnę, że w budżecie mamy wiele zadań edukacyjnych związanych z budową bazy tej szkolnej, sportowej. Większość, które są w tym roku, to są takie, które mają dofinansowania. A więc jak będzie, pojawi się możliwość pozyskania częściowego choćby dofinansowania, to o tym myślę i, i absolutnie tego nie odkładam. Jeżeli mówilibyśmy, czy przypominamy budowę szkoły, to jest wielka budowa, ponieważ dziewięć i pół miliona złotych razem właśnie z tym placem też zabaw, bo on był w ramach tego wychowania przedszkolnego elementem dofinansowanym, dziewięć i pół miliona złotych. Rozbudowa tej szkoły w Borkowie to jest więcej niż cały obiekt szkolny powierzchniowo miał do tej pory. No, przypominamy o pewnych zdarzeniach, ale jak firma była sprzedawana, czy ten B-kompleks, można było kupić i zabezpieczyć dla gminy obszar, jaki się chciało. Cały ten obszar można było nawet wykupić. Tego nie uczyniono. Później ja miałem trudne negocjacje z właścicielami firmy, którzy już mieli swój pomysł, żeby zgodzili się na oddanie chociażby, no oddanie, na, na sprzedanie chociażby tego fragmentu, fragmentu dwa tysiące dziewięćset metrów. Ale boisko, boiska będą tak jak sala gimnastyczna przy każdej szkole, przy każdej szkole będzie boisko. Dziękuję.
Dziękuję.
I tej deklaracji musimy się trzymać oczywiście. Zgłaszał się pan radny Waldemar Damc. Proszę bardzo.
Ja tutaj popieram mojego sołtysa z Borkowa, tak jak tu pana Adama, ale już zostało wyjaśnione. Tutaj duże podziękowania, tak jak e, słyszałem, są dla strażaków, ale i strażacy z gminy Żukowa też chcieli podziękować W dużej mierze mieszkańcom, którzy byli bardzo przychylni, tak jak pani sołtys Miszewa zauważyła. Pamiętamy, bo niektóre akcje trwały kilka godzin, kilkanaście, kilkadziesiąt godzin. Niektórzy mieszkańcy sami podchodzili do strażaków, zapraszali do garażów, częstowali ich ciepłą kawą, herbatą i co niektórzy strażacy do mnie zadzwonili, żeby faktycznie podziękować tym mieszkańcom, którzy byli przychylni, bo podziękowania dla strażaków. Każde błędy popełnione na akcji, tak jak to mówimy, zdarzają się, ale pamiętajcie, że te akcje trwają do nocy. Są zmiany w nocach, dlatego nieraz ta syrena wyje w nocy, że bo jest podmianka. Strażak, który schodzi z akcji, przyjedzie podmiana, no niestety, kawa w rękę i do pracy. No on idzie swoje obowiązki robi, niektóre naprawdę kończą się nad ranem, jest to trzecia, druga. Nikt nie patrzy na to, że strażacy zmęczeni muszą do swojej pracy iść. Nikt nikt nie zastąpi. Ale jeszcze raz wielkie podziękowania dla mieszkańców, którzy naprawdę są przychylni dla strażaków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i tym akcentem podziękowań. Oprócz tego mamy ferie, także tym osobom, które mogą skorzystać, życzę również wypoczynku w trakcie ferii. I w tym momencie chciałbym zakończyć obrady sześćdziesiątej ósmej sesji Rady Miejskiej w Żukowie.